Okej. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie u Rafaela. 13 cywilizacji przybyło przyglądać się, co się dzieje tam na bazie. Teraz muszę, zanim zaczynamy, to psy. Wszystko się schodzi. Ej, Harry. Dobrze. Zapraszamy do oczyszczenia z chipów programów. To jest Bożena, hasło Myszka Bo. Simone przekazuje wizerunek tej istoty. Ops, kom.
Okay.
Bożena, B O Z E N A.
B O E N A. Okay. Gut. Es ist auf dem Kristalltisch, okay.
Ukazała się na stole kryształowym.
Das ist ein pinker Planet.
Planeta koloru pink ukazała się.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkają tam, doświadczają.
Da ist alles vorhanden.
Tam wszystko doświadczają. Pozytywne, negatywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es 15 Meter.
15 galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Zaczynają.
Der Kristalltisch ist ein bisschen mehr wie ein Viertelsgeschwächt.
No, mocniej zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Okay, gut. Jetzt sieht man halt das Gehirn. Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv. Der hat, genau.
Aktywny, stres i problemy stwarza.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty nie jest aktywny.
Ein dreieckiger.
Trójkąt ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać i podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Und das soll halt die Genetikfehler unterstützen. Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip.
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Ein ovaler Chip.
Owalny chip ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt Schmerzen verstärken.
Aktywny. I wzmacnia bóle cielesne.
Dann ist nochmal ein sechseckiger Chip da.
Sześciokątny chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Ein kleiner runder, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Mały okrągły chip.
Und der soll halt Schlafstörungen verursachen.
Program ruchomy ma. Zakłóca sen, jak się włącza.
Zwischen die Ohren liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip między uszami ściągnięty.
Nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Die Augen auf der linken Seite ist ein dreieckiger Chip.
W lewym oczodole Trójkąt ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und der soll halt die Augen schwächen.
Program zaczął się włączać. I osłabia wzrok ten program.
Mund ist frei.
Jama ustna, nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt nochmal ein kleiner dreieckiger Chip.
Mały trójkąt z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der rechten Schulter ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z prawego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt die Muskulatur im Rücken verspannen.
Aktywny. I zakwasza całą muskulaturę na plecach.
Gut. Bis runter zu den Finger. Um die Handgelenke rechts und links sind zwei Tierchen.
Dwa wężowate stworki owinięte na obydwu nadgarstkach ściągają.
An der rechten Seite war es schon aktiv, die linke nicht.
Już były aktywne toksyny na prawym nadgarstku. Tam Rafael oczyścił.
Und das soll halt dann die Gelenke schwächen und so.
I osłabiają te toksyny wszystkie stawy.
Gut. Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge, da ist ein kleiner ovaler Chip.
Mały owalny czyp z płuc ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der Leber ist ein sechseckiger Chip.
Sześciokątny czyp z wątroby ściągnięty.
Der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Im Magen ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt die Schleimhäute schädigen.
I stany zapalne tworzy ten program, jak się włącza.
Gedärme, in der Mitte von der Gedärme ist nochmal ein runder Chip.
W środkowej części jelit okrągły czyp ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt die Verdauung da stören.
Aktywny. Zakłóca pracę jelit.
Auf der rechten Seite, auf der Niere ist nochmal ein ovaler Chip.
Z prawej nerki owalny czyp ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Blase ist frei.
Z pęcherz nie ma nic.
Gebärmutter ist auch frei.
Układ rozrodczy nie ma nic.
Hüfte ist frei.
Na biodrach nie ma nic.
Auf der linken Seite, auf dem Oberschenkel ist ein dreieckiger Chip.
Na lewym udzie trójkąt ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Do stóp zjechali. Nie ma nic. Teraz Rafael w powiększeniu przegląda jeszcze raz.
Raphael schaut nochmal drüber. Er hat nichts mehr gefunden.
Mówi pościągane, nie ma nic.
So, jetzt schauen wir uns die Aura an.
Teraz aura sprawdzana.
Die Aura ist von innen und außen gleich geschwächt.
No aura zniszczona z obydwu stron. Złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, gut, jetzt ist wieder komplett die Aura.
Aura zrobiona.
Jetzt kriegt sie wieder ihren Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Ja, sie sitzt gerade noch auf dem Kristalltisch.
Usiadła sobie na stole.
Ist gerade total aufgewühlt.
Jest bardzo, jak to się mówi, No taka roztrzęsiona,
Ja, sie bedankt, ja.
ale szczęśliwa.
Jesus hat halt gerade mit ihr geredet.
I Jezus rozmawiał z nią, uspokajał.
Sie hat schon sich gerade bei uns bedankt.
No i cały czas składa podziękowania.
Ja.
Dziękuję się na okrągło u wszystkich, zeszła ze stołu.
Man merkt es halt einfach die Freude in ihr. Ja.
No, taką radość teraz ma w sobie.
Und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Spokojna jest, żegna się i zniknęła w portalu, połączyła się z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy. Następna osoba uwolniona z programu. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste. Oj.